I
To, to o tym się, o tym się nie mówi w ogóle w mediach.
No o ty, słuchaj, to co, to co jest na grupach, na Facebooku, to co ludzie też mówią, ale ludzie jak biorą do wywiadów, to mówią im, co mają mówić.
tak,
Wiesz, nie pokazują tego, jak to realnie wygląda, nie?
tak.
Zanim obejrzysz dalszą część materiału, zostaw łapkę w górę i komentarz. YouTube ograniczył nam bardzo mocno zasięgi, a Twoja aktywność na naszym kanale pozwoli nam dotrzeć do większej liczby oglądających. Bardzo za to dziękujemy.
I witam.
Witam.
I zobaczycie to, co się dzieje w Lądku i w Stroniu, z tych wszystkich miejscowościach, Strachocin, Stójków, yy, no dopiero się przerazicie.
Nie no, przerażające widoki jak po wojnie, nie?
Przerażający widok.
Wsiądziemy i pojedziemy. Dopiero mamy prąd, nie?
Pomoc.
Dopiero jest prąd yy, i sieć G S M, bo nie było sieci ani prądu.
Tak.
Yy, sytuacja też była taka, że zaczęli rabować domy, skur... Skurwysyny, nie? Co, co tu dużo mówić, nie?
Ale jak rabować domy, ra, ra, te, te zalane domy, kto...
Czy Szabrownicy, tak jest.
Zalane domy, szabrownicy jeżdżą na busami, wchodzą do domów, podają się, że są z rodziny, wchodzą i wynoszą na przykład z górnych pięter, wiesz, elektronikę, telewizory
Szabrownicy. Tam, gdzie nie zostały teren.
Ale to Polak, Polakowi czy z zagranicy przychodzą?
z zagranicy, na czeskich blachach, z tego co mi, z tego co, z jakieś zdjęcia
Tak.
Ale jak, jakie są kultury?
są
To są cy, cy, cygańscy?
Ciemnoskórzy. Coś takiego, no.
cygani, nie?
Jak mówią, że to jest tacy ciemnoskórzy.
Ogólnie cygani,
Ja pierdolę, to to jest kurwa chore.
Ale to wczoraj, wczoraj u nas.
skurwysyństwo. Są jak można drugiemu człowiekowi, tak, nie? To jest, kur...
Tak. Tym, co stracił wszystko.
ludzie tracą życie, wszystko, do, dobytek.
To co.
Pierdolicie, że chłopy chodzą i kradną pod... Ja w to nie mogę uwierzyć, dopóki tego nie zobaczę, to kurwa dla mnie to jest niemożliwe.
Naprawdę. I to, i to bandy.
To,
I...
To, to o tym się, o tym się nie mówi w ogóle w mediach.
no o ty, słuchaj, to co, to co jest na grupach, na Facebooku, to co ludzie też mówią, ale ludzie jak biorą do wywiadów, to mówią im, co mają mówić.
Tak.
Wiesz, nie pokazują tego, jak to realnie wygląda, nie?
Tak.
Przecież to jest takie wszystko na pokaz.
Realny świat.
A to, co ty mówiłeś, że wiesz, że ciężarówki zawróciły, no przecież to jest masakra.
No to jest masakra. No było w, w pierwszych dniach. Pierwszy dzień czy drugi dzień powodzi. Do Lądka dojechały ciężarówki z, z prowiantem, z żywnością, pomoc humanitarna. Dojechały do Orłowca, dalej nie można było przejechać. Więc ktoś, kto dowodzi z Warszawki, kazał im z powrotem zawrócić. Więc zawróciły te ciężarówki z tym prowiantem i, i,
Do pola, gdzie jest...
I nie, i nie dotarło do was w ogóle?
i nie dotarło. Wtedy nie dotarło. Wtedy ten pierwszy dzień, gdzie było najgorzej, nie dotarło.
Nie.
Pole gdzieś tam.
Nie wierzę, że jakby jest jakaś dziwna zmowa milczenia na temat pewnych rzeczy i że są wybierane te, które są pokazywane, nie?
Tak. Tak.
Tam, gdzie są kamery, nagle latają Black Hawki, śmigłowce i tym podobne, a tu, gdzie jest jakaś tam potrzebna pomoc, to...
Dokładnie.